5-6 metrów.
Ale to polska ryba?
Nie robi zdjęć.
A, nie.
Szacunek mam dla pana.
Dziękuję.
Ja Rysio Wikowski jestem. Tu z Monte Cassiniaka i nie ma problemu.
Janusz Lewoń.
Wszystkiego dobrego życzę.
Ja też wzajemnie.
Z szacunkiem dla sąsiada kochanego.
A ja niestety...
Nie robię zdjęć.
Nie, nie, nie robię. Tylko ta rapa to mnie trochę zaintrygowała, bo...
Słuchaj, ona się bije po brzegu. I ona chodzi pod wodą jak spływy są.
Ale tak, a jest... Aha. A jest jakaś nazwa dla tej rapy oprócz rapa?
Nie ma.
Boleń może?
Boleń.
Aha, wiem, no to, bo to taka nazwa tutaj miejsca.
Boleń tak. Ja rapa ją nazywam, bo dlaczego? Bo ona tak robi. Hop, hop, hop. Jak rapa.
Aha. Czyli wszyscy tutaj tak nazywają.
No i my tak nazywamy tu po krzewiaku, po wszystkim.
Pokrzewiacy?
No, ja i z krzewa tam chłopak mi.
Czyli... Aha, no dobra.
Coś tam na drzeki pochodzą i
Bo boleń, boleń, okej. Czyli co, mówi pan, że z 5 metrów on może mieć?
to on do 10 metrów dochodzą.
Wow.
Tak jak sumi.
No to nieźle. A mięso w miarę? Do zjedzenia?
Takie drętwe. Bo on tak jak szczupak.
A nie.
Czym większy, to gorszy.
To gorsze. Ale można zrobić w galarecie i będzie pewnie nie najgorsze.
Nie ma problemu. Ja się zdaje, że w galerecie zrobić, to najpiękniejsza może być rzecz.
A niech pan powie, bo tu ktoś mi mówił, że jest taki bar Mewa. Jeszcze dalej.
Zobaczcie, ja tam pisze na bramie bar.
A to ja nie widzę zaraz.
Sąsiadeczku mój kochany.
Tylko żebym się nie wpieprzył.
Żebym tam nie tego papierosa jak mało obi dał.
Zaraz, zaraz, zaraz. A tu widzę jest. Nie ma? O tu, papierosek, zapomniał pan.
Ty ja mam, ale to jednego z chłopaka tu wziąłem, ale kurwa jaka posiedzę.
<laughs> A nie, ja nie palę. Gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie?
A o tam, o zobaczy ten, o ten płotek.
Ten płotek.
Tak.
A, to...
Taka ta końcóweczki.
Dobra, czyli podwórko.
Ja mam jednego takiego cienkiego, mnie tylko bitka dał.
No tak, cienko.